Dzień dobry. Jest kolejna pogodna niedziela. Czas wyruszyć na jakąś małą wyprawę e-bike'iem. Jest to ostatnia niedziela pogodna tego lata, według wszystkich prognoz. Także to jest ostatnia okazja, żeby w takich pięknych warunkach się jeszcze przejechać. Planujemy jechać na Germeringer See. Taki mini sklep. Willkommen. Naturhonig. Duży słoik osiem euro, mały słoik miodu pięć euro. Domyślam się, że lokalny, tutejszy. Po środku pola stoi sobie taka kapliczka. Holzknecht Kapelle. Wybudowana w dwa tysiące dwudziestym roku przez Stowarzyszenie Aubinger Holzknecht. Poświęcona dwunastego września dwa tysiące dwudziestego roku podczas bardzo trudnych czasów.
Mhm. Oj, zarosło. Oho, ho. Okej, zobaczmy tu. <clears throat> Dankeschön. I dzięki e-bike'owi przygodowo, bo dość szybko. Rozumiecie, o co mi chodzi. Nie musiałem zamulać, tylko mogłem depnąć z taką prędkością. Bardzo milusio się pokonało. O, a i co teraz kuń? Zderzenie czołowe z kuniem. Zaraz zobaczycie bardzo ciekawe miejsce, bo tu na środku pola znajduje się lotnisko. Jest pas startowy, jest wiatrowskaz. A? I z tego co widzę, dzisiaj jest tam bardzo dużo ludzi. O, a tam F szesnaście. Albo F dwadzieścia dwa Raptor. O, myśliwce tu latają. I jakie akrobacje.
I panowie sobie tutaj latają. Nice. Nice. Mamy przeszkody. Droga zablokowana. Ulala. Wjeżdżamy do miejscowości Puchheim. Tu mamy mecz Bundesligi. Przegrywają jeden do czterech. No P. S V Puchheim. Ok, teraz mamy podjazd. Musimy wjechać na taką górę, a po drugiej stronie góry jest, po drugiej stronie tego wzniesienia jest Germeringer See. Kuń. O, stąd ładny widok. Dobra, jedziemy dalej. Nie, tu na tej wiosce się wyprowadza konie na spacer. Na smyczy. Źle, źle, źle. Chyba źle. Chyba tam się. Tak. O, sorry. Danke. Jezu, jaka kolejna. Wow.
No i zjazd. Yeah. A tu kolejna ciekawa ferajna. Bogenklub Keltenschanze. Hund. I to jest Schießplatz, czyli tutaj strzelają z łuku do tarczy. Taka ferajna łuczników sportowych. Okej, okej. Teraz tak, my chyba tam przejedziemy nad jeziorko. Okej. Danke. Jedziemy. No i co my tu mamy? Po kolei. No i co my tu mamy? Po kolei boiska do gry w piłkę. Boisko do gry w siatkówkę. Plac zabaw. Szalony jakiś. Z szaloną karuzelą. Tu ludzie grillują. Fajnie. Okej. Tu sobie zobaczymy. Tu coś budują. Tu jest budka ratowników. Skakanie do wody zabronione. No i dojechaliśmy. Ocenę jeziorka pozostawiam Wam. Mi się podoba.
O, to jest najważniejsza rzecz. Zobaczmy cenę. Getränke, Radler, cola. Nie ma ceny. Currywurst mit Pommes siedem dziewięćdziesiąt. Idziemy zobaczyć. Dobrze, czyli czwórka. Ale kolejka. Hacker Pschorr. Okej, okej. Tu jest parking płatny. Dobrze. To podsumujmy Germeringer See. Boiska są, place zabaw są, miejsce na grilla jest, ratownicy w sezonie są, no i Biergarten jest, piwo za czwórkę. I dużo ludzi, ale jak powiedziałem na początku, to jest ostatnia pogodna niedziela tego lata, tego roku. No i tak po prawdzie dwadzieścia minutek od domu. Dobra, teraz sobie przetestujemy mikrofon D J I. Nie wziąłem tego kota. Jestem ciekawy, jak sobie poradzi mikrofon bez kota przy wietrze podczas jazdy. Czy się nagrywa? Raz, dwa, trzy, słychać mnie? Powinno być mnie słychać. Tu jest taka... O, tu mamy normalnie powódź. Co tu się wydarzyło? Dobra. Po pierwsze mamy znak. A tu jest Unterführung pod wodą. Wasserführung. Jedziemy dalej.
dwadzieścia minutek z domu, jest Biergarten, jest budka ratowników, jest bardzo dużo ludzi, jest miejsce na grilla oraz są place zabaw. Nie wiemy, jaka woda, pewnie zimna. A teraz jedziemy drogą rowerową łączącą Germering i Monachium. Minusem tej drogi rowerowej jest, prowadzi zaraz obok landówki numer dwa, czyli drogi krajowej numer dwa. Och, jest głośno. No ale nie śmierdzi spalinami, bo tu same elektryki jeżdżą. Także jedyny plus. A tu też jest Unterführung. Czy jest też pod wodą? Lekko pod wodą. Hmm. Ciekawe, bo nie padało już parę dni. No, jadą takie buce. Szkoda mówić. Okej, idą ludzie. Pam, pam, pam. A my tak, na drugą stronę. Musimy złamać chyba przepis. O, a tu mamy zielone. <laughs> No i jest nasze nowe piękne osiedle. Uuu. Uuu. Tutaj trasa ulubiona przez niektórych biegaczy. Kurde, hop mi wyszedł. Dobra. O proszę. Kogo my tu mamy? Dzień dobry. Biegniesz?
Biegnę
Dokąd?
na zachód.
Ja zmęczony.
Gdzie byłeś?
Na Germeringer See byłem. Podronowałem, a wiesz ile tam ludzi? Mnóstwo.
Ale że się kąpią?
Kąpią się i piją piwo w Biergarten.
W parku jarają zioło.
A widzisz. Gdzie?
Naprzeciwko tych slumsów.
Aha. Piwo za czwórkę. I Radler. Nie, bo była strasznie duża kolejka i śpieszyłem się na spotkanie z tobą. To dzieci. To my mamy dzieci?
O mój Boże! Ale gdzie?
A nie wiem. No to ja tam pojadę.
Co?
Tam pojadę.
Co oni tu budują?
Nie wiem. A wypiłaś to wino?
Nie.
Dlaczego?
No bo biegam.
To jak skończysz biegać.
To się napiję wina.
O.
Dlatego poszłam biegać. Żeby móc się napić.
Wczoraj była premiera nowej kamery. Piątka wyszła. D J I Action pięć.
Uuu, to już nie masz najnowszej.
Nie mam. Jest bardzo fajna, bo można podpiąć dwa mikrofony naraz.
Dobrze.
To pa.
To pa.
Buzi.
Ciao.
Także żona biega, dzieci w domu, a my wjeżdżamy do stolicy stanu Bawaria. Implenia. Nie wiem, co to jest Implenia, ale Implenia tutaj coś buduje bardzo długo już. A, tutaj chyba jest basen. Niesamowite. Ostatni raz podsumowanie naszego wyjazdu. dwadzieścia minut od mojego domu znajduje się jeziorko w Germeringu. Nazwa Germeringer See. Fajna droga krajoznawcza. Jeziorko bardzo fajne, sympatyczne. Ma swój Biergarten, co warto podkreślić. Każde jeziorko powinno mieć swój własny Biergarten. No i chyba każde ma. Jesteśmy na drugim, znaczy nie jesteśmy. Pokazałem Wam do tej pory Langwieder See i teraz Germeringer See. I będziemy sobie tak objeżdżać. W przyszłym sezonie postaram się zrobić objazdówkę dokładną wszystkich. Czy ja tutaj pojadę? Może i pojadę. Baureferat hier, baut die Stadt München für Verlängerung U fünf. Taka historia jest, że oni chcą tutaj do Freiham i Neuaubing doprowadzić linię metra U pięć. Linia U pięć prowadzi w tym momencie do Laimer Platz, do dzielnicy Laim. Bahnhof Freiham Centrum będzie w tym miejscu, tak? O czym to ja mówiłem? O jeziorkach. No, mam taki plan, żeby, ale to z planami. Jest tak, jak jest. Żeby objechać wszystkie jeziorka. Poprowadzać Was po Monachium i po okolicach. Trochę tego tutaj jest. Jak wspomniałem, wszędzie prawie jest Biergarten, a Biergarten to podstawa. No i dobrze, i przejadę tutaj sobie. Trrt. A wracając do metra, najpierw budują przedłużenie do Pasing. Ma to się skończyć w trzydziestym piątym roku, czyli za jedenaście lat. Linia ma być pociągnięta tutaj. Dlatego zastanawia mnie, że tutaj dzieją się już jakieś prace intensywne w związku z budową tej linii. No jestem ciekaw. Boże, ile ludzi. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.